Dobry wieczór Państwu, witam bardzo serdecznie na konferencji po spotkaniu G K S-u Katowice z Błękitnymi Stargard. Witam trenera Adama Topolskiego, trenera Rafała Góraka. Mecz zakończył się wynikiem dwa do dwóch. Spotkanie oglądało dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć kibiców. Bardzo proszę o parę zdań trenera Adama Topolskiego. Bardzo proszę.
To znaczy czekaliśmy na to spotkanie z, pe z pewnymi obawami, bo G K S to jest jeden z główniejszych faworytów do wejścia do ligi i wiedzieliśmy, że ma bardzo dobrych zawodników. Chcieliśmy tutaj się dobrze zaprezentować. No i na pewno myśleliśmy o tym, żeby jakiś punkcik zdobyć. Jak mecz pokazał, strzeliliśmy szybko bramkę. Drugą bramkę i po bardzo fajnym uderzeniu też. Na co dzień się takich bramek nie spotyka, bo to były piękne akcje. Ale trzeba tu powiedzieć, że G K S zaprezentował się w dzisiejszym spotkaniu jako zespół bardzo dobrze grający piłką. Mieliśmy bardzo dużo trudności. Wybroniliśmy ten wynik dwa dwa, ale było, wychodziliśmy też z kontrą. Można było na trzecią bramkę i była akcja na, na trzecią bramkę. No trudno, że nie udało nam się, ale myślę, że wynik jest jak najbardziej sprawiedliwy. I szanujemy ten punkt i, i, i naprawdę duże gratulacje, jeżeli chodzi o mój zespół. Wywiązał się z zadania, a G K S pokazał naprawdę bardzo dobrą grę. Mieliśmy dużo trudności.
Dziękujemy bardzo. Trener Rafał Górak, bardzo proszę.
Dobry wieczór. Na pewno gdy dwa razy przegrywa się w ciągu meczu, to wydaje mi się, że nawet i statystyki pokazują, że bardzo rzadko wtedy zespół, który dwa razy przegrywa, w ogóle wychodzi na, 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 na zwycięską stronę i, i, i jest wygranym po meczu. Także sami żeśmy sobie sprezentowali ten los, że musieliśmy gonić spotkanie, że, że przeciwnikowi było w to graj, bo, bo ustawił się na tą kontrę, grają swobodnie w ataku i, i są w tej materii bardzo, ale to bardzo groźni. A, a my mamy ogromny materiał do, do, do analizy, bo cieszą słowa trenera i wydaje mi się, że momentami rzeczywiście gramy, gramy, gramy dobrze, gramy, gramy tak jak należy. Natomiast ilość indywidualnych błędów, które żeśmy dzisiaj popełnili, są zatrważające i na pewno nie jeden z zawodników po uszach dostanie. Błękitni bardzo groźnie kontraktowali w drugiej połowie, mogło się różnie to skończyć. Myśmy byli o dziwo, znaczy o dziwo, myśmy byli na pewno w drugiej połowie w ataku ciut słabsi jak w pierwszym. W pierwszej połowie, kiedy, kiedy, kiedy mieliśmy więcej takich czystych sytuacji do tego, żeby, żeby, żeby bramki zdobywać. Nie będę, nie będę natomiast w jakiś sposób Użalał się nad tym, nad tym remisem. Ja ten wynik bardzo, ale to bardzo mocno szanuję. Byłbym bardzo ostrożny w kwestii faworyzowania G K S-u, bo, bo, bo ta młoda szatnia, gdzie nie ma ani jednego trzydziestolatka, niekiedy się może po prostu najnormalniej w świecie zagotować i jeszcze nie dajby Bóg, który z nich uwierzy, że, że już jest dobrze. Masa pracy przed nami, ciężkiej pracy, trudnej pracy. Co nam to da, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy w maju. Na razie skoncentrujmy się na Olimpii Elbląg. Kolejny bardzo trudny rywal, bardzo niewygodny rywal. Dzisiaj bardzo niewy-, nie, niewygodnym rywalem była drużyna trenera Topolskiego, z którego bardzo się cieszę, że się mogłem spotkać i, i zobaczyć, bo już parę, parę lat ze sobą wojujemy. Także dziękuję trenerze, bardzo dobry mecz i, i wszystkiego dobrego w następnych meczach.
Bardzo dziękuję, trenerze. Zachęcam do zadawania pytań. Bardzo proszę.
Maciej Grygierczyk, Katowicki Sport. Do trenera Góraka. To pudło Łukasza Wrońskiego, to, to będzie miał trener długo przed oczami, czy, czy jednak ta odległość była tak, tak daleka, że, że jakoś się do porządku dziennego nad tym przejdzie?
No, mógł Łukasz, czy nawet powinien to trafić, bo, bo, bo sytuacja wydawała się, się czysta. Natomiast jeżeli, jeżeli się na tym boisku niekiedy stanie i, i po prostu chce się wszystko zrobić tak, jak należy, to niekiedy po prostu, no, niekiedy po prostu się nie trafi. Było daleko dojść do bramki i, i po prostu ta, ta stopa nie, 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 nie trafiła w piłkę tak, jak należy. Szkoda, bo to była sytuacja na, na, na trzy dwa i sposób prowadzenia gry na pewno by się zmienił, ale nie będę, nie będę na pewno, nie będę na pewno rozpamiętywał tej sytuacji jeszcze, jeszcze jakoś bardzo długo. Przeanalizujemy ją i zamkniemy.
Dużo takich rzutów rożnych macie jak ten na jeden jeden, bo to ludzie na trybunach też się za głowy łapali, to tak super wyszło.
No wyszło, rzeczywiście wyszło, wyszło, wyszło tak jak należy. No, dało to na pewno dużo satysfakcji nam, bo, bo wiadomo, coś zaplanowanego zawsze cieszy. Staramy się jakiś czas w czasie, w czasie tygodnia poświęcić, żeby w jakiś sposób zaskoczyć rywala.
Z Kiebzakiem tak na pierwszy rzut oka coś poważnego?
Nie wiem, czy to... No, potrzebne jest dokładne badanie, na pewno, na pewno, na pewno U S G mięśnia, no, no, no zobaczymy. Za dużo z nim się działo, gdzieś na, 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 na rozgrzewce już, już, już mówi, że nie wie, potem zmienia buty, za dużo rzeczy, które mnie po prostu jak najnormalniej w świecie irytują, muszę bardzo poważnie z nim porozmawiać, bo, bo, bo naprawdę do pionu trzeba wstać i, i, i nieść na siebie odpowiedzialność za pewne rzeczy. Jak boli na rozgrzewce, to, to, to nie gram, a jak boli chociaż trochę, to gram. No.
No ale to było tak, że go zakuło i już nie było w stanie grać?
A nie wiem, co z nim jest, bo, bo, bo tysiące różnych innych problemów, a, a, a sądzę, że jakby złapał nogę i trzymał pod pachę, to by na jednej nodze też mógł grać. No. Także więcej trochę takiego magnetyzmu w tym wszystkim musi być.
Na Pawlasa jeszcze było za wcześnie, żeby do kadry meczowej się
Tak, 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 zdecydowanie. To byłoby nie fair w stosunku do zawodnika któregoś z kadry, który po prostu nie byłby dzisiaj w dwudziestce i, i absolutnie tak nie można robić. Danian, troszkę szkoda, że te dziesięć dni jest, jest, jest troszkę za późno u nas, ale, ale ten tydzień już na pewno mu otworzy szansę do wyjazdu do Elbląga.
Wojciechowski też z przyczyn zdrowotnych zszedł, czy już po prostu dał z siebie maksa i nie
Dla siebie maksa to też taki, taki, taki trochę mimo wszystko no, kruchy kawałek, kawałek zawodnika, bo, bo, bo rzeczywiście w wieku dwudziestu lat, sześćdziesiąt minuty skurcze.
Wiemy, jakie on ma problemy ze stawami skokowymi, ale, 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 ale to też, to też, to też z punktu widzenia mojego zawsze trochę irytuje, no i, i, i cóż, no ale, ale to tak, taki materiał dzisiaj, no, no tutaj była zgłoszona kontuzja, że po prostu łapał go skurcze, nie chcieliśmy ryzykować absolutnie jakiegoś urazu.
Bułgarski w tym tygodniu wróci do treningów?
Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że tak, ale to nie jest jeszcze takie pewne, bo ten płyn się trochę tam cały czas tym Achillesie zbiera.
Tak, Błękitni to jest piąta drużyna, która w tym sezonie strzeliła G K S-owi przynajmniej dwa gole i dopiero piąta. Tak się zastanawiam, na ile to jakoś można skorelować z tą bardzo młodą defensywną, prawda? Bo dzisiaj w wyjściowym składzie debiutował Broda, dodając do tego Mrozka, Wojciechowskiego, to jest na pięć osób trzech młodzieżowców.
Tak jest, tak jest. Do młodości siła, natomiast, natomiast mam nadzieję, że Błękitni byli ostatnią drużyną, którą strzeli na dwie bramki.
Mam jeszcze pytanie do trenera Góraka. Błażej Groszyński jest panie trenerze. Właściwie to dwa pytania. Czy w kontekście tej kontuzji Kiebzaka, która może pokrzyżować jego występ w Elblągu, rozpatruje pan taki wariant, że Wojciechowski zagra w pomocy?
Nie.
A drugie pytanie, bo powiedział pan, że spory materiał do przemyśleń, a tak potem tak na gorąco to takie bardziej przemyślenia, jeśli chodzi o postawy w defensywie, czy jednak o ten atak i tych okazji, których w drugiej połowie jakoś takich klarownych nie mieliśmy tak jak w pierwszej.
Tu i tu na pewno, na pewno będzie trochę do poprawy, ale się tego spodziewam, bo też, też wiemy, jaki mamy zespół, to są naprawdę młodzi ludzie, to, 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 to często, często gdzieś ta spójność w defensywie, nawet jak tutaj mówimy o, o trzech młodzieżowcach przecież w linii obrony, w linii obrony, to, to te błędy się będą zdarzały, ale w ofensywie też by można było lepiej. Wydaje mi się, że ta druga połowa nam trochę przeszła tak za łatwo w tych działaniach ofensywnych. Napieraliśmy, prowadziliśmy atak pozycyjny, ale rywal, rywal na tyle stosował środki, dobrze ustawiony. Powinniśmy być bardziej kreatywni. Więcej się powinno wydarzyć w ofensywie w drugiej połowie. Trochę mi po prostu zabrakło tam, tam soli. Chociaż można byłoby się doszukać i groźnych sytuacji, przecież i poprzeczki. Można by było powiedzieć, że, że coś się tam działo, ale, ale dla mnie, jeśli chodzi o jakość, to, to trochę za mało. Także na pewno w tej, w tej kategoriach do roboty masa.